Witam, ja jestem i wy też jesteście, więc... E, film! Uhu! Okej, na start trochę pobawimy się i mały quiz dla was. Będą dwa pytania, dobra? Więc no. Pytanie pierwsze. Co jest najbardziej rakową aplikacją z tych wymienionych? Gacha Life, Zepeto lub Snapchat? Odpowiedź to wszystkie są okropne, ale dzisiaj porozmawiamy o Zepeto. Tak, pewnie większość z was nawet nie wie, co to. Ale spokojnie, dojdziemy do tego. Pytanie drugie. Czy zasubskrybowałeś ten kanał? Tak czy nie? Jeżeli nie, to zrób to teraz, a ja ci opowiem o aplikacji i o całym community Zepeto. Co to te całe Zepeto? To jest aplikacja do tworzenia krótkich scenek z postaciami, które no wyglądają jak wyglądają. Czyli okropnie. To ja ci w Paincie narysuję ładniejszą postać. Nie wierzysz? To patrz na to. I co? Ile na dziesięć? No oczywiście, że dziesięć na dziesięć. I ja nie wiem, jak oni zrobili tą postać. Dali ślepemu robotę, bo nikt inny chyba by tego nie zatwierdził. No bo, bo jak to wygląda? No co to, co, co, co to jest? Co to ma znaczyć? Jak to wygląda? Zepeto jest już dość przestarzałe, więc dlaczego robię o tym filmik? No może dlatego, bo nadal mam je na TikToku, nie wiem dlaczego! W ogóle ich nie oglądam, tych filmów, więc nie wiem jak... Nie wiem, jak ten algorytm TikToka działa, no dziwny trochę. I Zepeto jest takie stare i tak mało popularne, że nawet jak wpiszesz Zepeto w Google, to nie ma o nim nic napisane. Zazwyczaj po prawo masz tutaj, a tu nic nie ma. Więc no. <laughs> Jest tylko ich strona, którą sobie zobaczymy. Okej, więc idziemy zobaczyć tam ich stronę. Eee, co, co to jest? To jest dziewczyna. I w ogóle... To jest dziewczyna. Ale to jest... Cześć, stój. To jest chłopak czy dziewczyna? To wygląda jak... Nie wiem, co to jest. To chyba dziewczyna jest, nie? To nie jest takie proste. I ta strona wygląda jak... O, jak ta strona. Tylko nie jestem zalogowany, ale wygląda jak ta strona. To znaczy, się, tak wygląda, tak wygląda Roblox i tak wygląda w ogóle stary Roblox. Teraz wygląda inaczej. Teraz wygląda bardziej tak, jak sobie włączycie Dark Theme.
A tak wygląda Zepeto. No, tutaj widać, od kogo brało się in- inspirację. I ja nie wiem teraz, czy to jest, za, czy to jest Zepeto, czy to jest Roblox. We, wejdźmy sobie w coś. Ile tu ludzi gra? Tu ludzie grają w to? Ja myślałem, że to już jest zapomniane. Tu jest jakieś... Na tej... s- Tutaj gra jakieś pięćset tysięcy osób, to jest dużo. O kurde. No zobaczmy Obby Athletic Play. Czy to można grać w przeglądarce? Wow, dobra. Zobaczmy. Zrobimy ale okej, Eee, okej, to chyba nie pogramy w Zepeto. Ja bym bardzo chciał zobaczyć gameplay z Zepeto. Eee, dobra, jak Roblox, tyle to wiem. To jest Zepeto? To nie jest Zepeto, to jest... To jest Roblox Rythro. Nie, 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 tak, to nie tak wygląda. Tak nie wyglądała aplikacja, o której mówię. Ja wam pokażę, jak wyglądała.
Ashley! Look at me.
Tak wygląda aplikacja, o której mówiłem. To jest aplikacja, o której mówię. To? To, tamto, to co to jest? Co? O. To, co to jest niby? To jest Roblox. Nie, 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 nie. Coś tu jest nie tak. Kiedy oni się tak zmienili? Jak... Nie mogę zobaczyć kiedy. Co, co modele w ogóle nadal mnie przerażają. Te, te zęby tutaj wchodzą do gardła, te zęby. To jest okropne, dobra. Więc po tej krótkiej obserwacji możemy zobaczyć, że Zepeto teraz to jest Roblox. No, nieźle się tam bawią. Chyba im się skończyły pomysły na te nowe ciuszki, co oni tam mają. Ale ja nie będę gadał o Robloxie, bo o Robloxie to mogę sobie gadać kiedy chcę i... Bo to nie jest takie złe. W sumie Roblox nie jest takie zły. A nie, czekaj. Dobra, ale co jest głównym minusem Zepeto? Bo musi być jakiś punkt kulminacyjny tego, co jest złe w tym Zepeto. To, co mnie tak denerwuje w środku i was pewnie też. Więc minusem tym głównym jest to, że Zepeto jest cringe! Jak to mówią quirky people, albo inaczej po prostu Zepeto to żenada. Totalna żenada, no co to jest? Po, patrz, patrz na to i powiedz mi, że to nie jest żenada.
Co, co to w ogóle jest? Czemu on ma białe oczy? Co to Herobrine jest? Co my w Minecrafta teraz gramy? Czy oni kopiują Minecrafta i Robloxa naraz? I czemu on ma kocie uszy? Co to ma być? I muszkę ma! Jak Freddy Fazbear! Zostawcie Freddy'ego Fazbeara w spokoju! Co on wam zrobił? Oni wszystko kopiują, widzisz to? I masz takie, znajdź różnicę pomiędzy tym, a pomiędzy tym. Nie ma różnicy! Nie ma! Ja naprawdę nie wiem, co mam myśleć o Zepeto. Z jednej strony to jest okropna aplikacja, a z drugiej strony to jej community... No to są dzieci głównie. No właśnie. Community Zepeto. Jeżeli takie istnieje. W sumie nie wiem, czy tym to można nazwać. Nie wiem, pięćset tysięcy osób gra w ich robloxowe coś. Nie wiem. Ale te ich community to jest dosłownie przedszkole. I robiąc research do tego filmu, znalazłem nawet grupę na Facebooku z... oczywiście Zepeto. I zauważyłem jedną rzecz, że każda osoba, znaczy może nie każda, ale większość osób, które nagrywają Zepeto, mówią po hiszpańsku. Tak samo jak na Facebooku. Więc dużo się nie dowiemy, ale zawsze coś. Pierwsze, co tu zauważyłem, to jest jakiś birthday corner, gdzie tylko jedna osoba dała swój birthday. I autor napisał trzy miesiące. Nie wiem dlaczego, może ma rozstrojenie jaźni i każdy z nich ma inną datę urodzin. Nie wiem, nie mam innego pomysłu. Jak masz lepszy pomysł, to napisz w komentarzu. A jak przeskrolujemy trochę w dół, to zobaczymy jakieś pralki, czy inne radia, albo coś. Dość stare, może chcą to sprzedać, bo... No nie wiem, innego pomysłu tu nie widzę. A ta reszta to, to nie ma pojęcia, co to jest. Co, co, co to jest? No ja nie wiem. I o mój Boże, <laughs> mają nawet serwer na Discordzie. Zobaczmy, z czym to się je. Myślę, że działo się coś fajnego na nim, ale to pięć lat temu, jak Zepeto jeszcze nie było Robloxem i... No... Nie był taki cringe. To znaczy, on zawsze był cringe. Ale kiedyś nie był tak bardzo, bo już kiedyś mi się wyświetlało Zepeto, ale to w tych małych garstkach. Tak samo jak widzisz te komiksy gdzieś na TikToku albo coś. Też je widzisz w takich małych garstkach, ale się pojawiają. Dobra, więc czego się dowiedzieliśmy? Że to Roblox skopiował Zepeto!